Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym i ostatnim odcinku z serii gry The Walking Dead sezon drugi. To już jest na pewno ostatni odcinek tego sezonu. Jesteśmy tutaj Clementine i idziemy szukać Jane albo Kenny'ego, bo oni się gdzieś wyrwali. Jest dużo śniegu, adekwatnie do naszej, przynajmniej u mnie w mieście również jakby zjawiska. <laughs> Tyle śniegu ostatnio pada. Nie podoba mi się to całkowicie, muszę wam się przyznać. Ja, o ile temperatury mogą być takie, ja nie jestem zmarzluchem jakimś bardzo wielkim. Ja jestem na odwrót, ja nie lubię lata, jest dla mnie zbyt ciepło. Wolę właśnie, najbardziej lubię jesień, żeby nie było. <laughs> Jak jeszcze są właśnie takie fajne kolory, są brązy, czasami jest jeszcze trochę cieplej, ale nie ma, wiecie, nie ma mrozów ani nic takiego. Zbyt często przynajmniej. No zima już, ja chociaż ja w zimie chodzę w kurtce przejściowej albo w adidasach, chociaż ostatnio <laughs> ubieram zimowe buty, bo nie chce mi się ślizgać w adidasach. Jakbym chciała iść na łyżwę, to bym poszła na lodowisko. <laughs> Takie moje przekonanie. Ale ta pogoda, co ostatnio jest, że cały czas pruszy. Ja już chyba wyrosłam z tej fazy, o śnieg, ale fajnie. Nie. Teraz jak tak patrzę, to takie... Generalnie nie wiem, jak szłam, ale gdzieś doszłam, <laughs> bo włączyła się jakaś cutscenka. Ja tutaj teraz nie mam żadnej kontroli nad Clem. O! Możemy gdzieś wejść. Jest jakiś plac zabaw. I to jest... Coś jak poczekalnia?
Jane? Kenny!
O, Kenny.
You all right?
Yeah.
Where is he? Where's the kid?
Jane go
He's with her.
You left him with her?
zabrała.
Jane?
Oho.
Jane!
Mogę iść? O, jest Jane.
Wait.
Oh, thank Christ. Jane, you okay? Where's the kid? Jane, where is he?
Where is he?
Dopytajmy. Ja nie chcę żadnych konkluzji tutaj. Dlaczego jest ci przykro?
What are you saying? No. No!
No, not again. Not again.
Clem, look at me. No matter what happens, just stay out of it. Okay? Just trust me, Clem.
Ale od czego mam się jakby trzymać z daleka?
Stay out of what?
You have to trust me. You're gonna see what he really is.
Może nawet nie z daleka, ale już mam się nie wtrącać.
Kenny, calm down. Don't do anything stupid.
Get out of my way.
Kenny?
How could you kill a fucking child?
I didn't kill him! It was an accident, Kenny!
Bullshit!
O, i już wyciąga nóż.
I won't back down from you, Kenny.
Shut up!
I'm warning you.
Kenny, let her talk.
I'm done talking, Clem.
Clem, stay back.
I co, mam się tylko przyglądać?
Don't you come near me, you son of a bitch.
Kenny!
Get the fuck off!
Au.
Fuck you!
Nie wiem, co mam powiedzieć. Tak przestańcie.
Please!
Let
Au.
Jane!
Nie do końca to chciałam.
Oh my God!
Kur...
This is all your fucking fault!
Weź go nie rozpruwaj, no.
Piece of shit!
Just go.
I ain't going nowhere.
Fine.
You're going to kill each other!
Nie wiem, czy wchodzenie między nimi to jest najlepszy pomysł, jeśli
No, I'm gonna kill her.
Try it, you old fuck.
ona trzyma nóż.
I'll fucking kill you!
Au!
How's that fucking feel, huh?
Jane, look at what you're doing!
Myślę, że ona nawet teraz nie wie.
Get her up!
No weź, kurde.
You fucking baby killer!
God damn it!
Super, jeszcze my krwawimy.
I'll fucking kill you!
I knew you would.
Co mogę zrobić?
Fuck you! Crazy fuck!
Nie, bo ja myślę, że nie. Co, mogę mu zagrozić? Dobrze, posłucham się Jane. Nie będę się wtrącać.
Kenny!
AJ. He's gone, Clem. She just...
No w sumie to nie wiem, czy do końca nie wysłuchałeś jej.
How could she do that? Oh, Jesus. He's gone.
Mogę tak po prostu zastrzelić Kenny'ego?
You didn't have to kill her, Kenny.
To akurat prawda, nie musiał jej zabijać.
I'm sorry, Doc. But I did. Go! I'm right behind you.
Czyli żyje. <laughs> Surprise, surprise. Czyli Jane celowo kłamała.
AJ.
A może nie kłamała? Myślała, że nie żyje i co? Po prostu schowała dziecko w aucie? Czy zrobiła to jak wyrachowanie, żeby udowodnić nam, że Kenny straci cierpliwość?
Let me see him. I thought we lost you, buddy. I won't let you out of my sights again. That's a promise.
Nie wiem, co mam powiedzieć w sumie, bo...
There ain't no mystery here. She was nuts, Clem. A disturbed person that had her own agenda, that was looking out for herself. Shh, it's all right, buddy.
Nie wiem, co powiedzieć.
Hey, listen, I didn't want that to happen either. I thought she'd killed Alvy, Clem, and at any point she could have stopped what was happening by saying he was fine.
Ale trochę udowodniła też swojej racji. <laughs> Ginąc przy tym. Głupio ginąc, ale no cóż.
She wanted a fight.
Udowodniła, że Kenny straci cierpliwość i będzie po prostu...
Never, ever hurt you. You understand? I was protecting you. You believe me, right?
Nie będzie umiał nad sobą zapanować.
Just imagining what she did to Alvy.
Nie będzie umiał kontrolować swoich
Everything just went black. By the time I got my head straight, it was too late.
emocji. I tu ma rację, ale posunęła się za daleko.
We were already at each other's throats.
I believe you.
Okay. Thanks.
Nie mam chyba nic więcej do dodania, oprócz właśnie tego, że to zrobiła, o ile właśnie tak myślę, że postąpiła bardzo wyrachowanie, zostawiając tutaj dziecko tylko żeby posunąć Kenny'ego już na granicę, już w sumie, żeby go posunąć za tą granicę wytrzymałości, żeby on wybuchł, tak dosłownie.
Come on. Let's put some miles between us and this place.
To już było za wiele.
Byle udowodnić swoją rację. Czasami po prostu nie umiemy po prostu się odsunąć, przemilczeć pewnych spraw. Niektóre sprawy nie mogą pozostać przemilczane, to racja, ale oni mieli oboje zbyt, może nie wybuchowe, ale oni oboje zawsze chcieli mieć rację i nikt z nich
Should we stop and rest a little?
no odpoczynek może, ale żaden z nich nie umiał jakby odstąpić i przyznać drugiemu racji, bo każdy chciał mieć tą rację.
Might not be able to get up if we do that. Come on, I'll race you to the top.
Hey!
No proszę, jak siłę odzyskał. A tam było jeszcze na tym czarnym ekranie to minęło 9 dni.
Come on, Albie, we got this.
You cheated!
O proszę!
Holy shit. We did it, Clem.
Wellington?
That's gotta be it. <laughs> I can't believe we found it.
Wygląda trochę jak taki mur.
Looks like a big wall.
What? Out here? In the middle of nowhere? No. That's gotta be it. What are we waiting for?
<laughs> Oby.
Come on. This one's gonna be one.
Jeśli szli 9 dni.
Look at those walls. We'll finally feel safe, Clem. Be able to sleep at night.
O! No, tak, życzliwe przywitanie.
That's far enough.
Just stay still, Clem. Do as she says. Put your hands up, Clem.
Drop your weapons.
No dobrze.
Approach the gate.
Just a couple of people at the front gate. They don't look like trouble. Sounds good. Hi, I'm Edith.
Name's Kenny, and this here's Clementine.
No siema.
Hello. Oh, what a handsome boy. Look at him. What's his name?
Alvin Jr.
Oh, he's gonna be a little heartbreaker when he grows up.
Ja od razu podejrzliwa bym pewnie się spytała o to, dlaczego musieliśmy zostawić swoje rzeczy, ale to pewnie kwestia
Can you let us in? We're really hungry.
What?
bezpieczeństwa. Ale jestem wścibska.
Well, I'm afraid this is the part where I give you the bad news.
Lubię zadawać niewygodne pytania. Okej, nie chce nas puścić, bo coś tam.
The hell's this?
Zdążyłam tylko usłyszeć i przeczytać.
That's some supplies.
What?
Water, some medicine, a first aid
Że ma jakieś złe wiadomości.
Why are you giving us this?
kit.
Tu są jakieś zapasy.
Unfortunately, our community isn't accepting new members. We're over capacity as it is, and there's just not enough to go around if we keep bringing people in. Things might change in a few months.
You gotta be fucking kidding me.
I'm sorry. I really am.
So we're supposed to just take this and go?
Mamy dziecko?
But we have a baby.
<laughs> Weźmy ją na litość?
This is hard for me, too. I don't want to turn anyone away, especially children.
Nie mogą nas przyjąć, bo już mają za wiele ludzi i jeśli tylko będą sprowadzać nowych,
But
Just take the kids.
to ta jakby
What? Please. Just take the kids. It's too dangerous out here for them.
te Wellington pewnie upadnie, bo nie będzie umiało się zarządzać.
Kenny, There's just a little girl and a baby boy. You can make room for that. You can take back the supplies you gave us if that helps. Please, just... I need them to be safe. And it's safe in there.
Aha, Kenny chce się poświęcić tylko, żeby nas ocalić, a on sobie pójdzie.
I know that. Just ask someone, please. They won't make it out here. Please.
I'll ask. Just give me a second.
You don't need to look at me like that. This is for the best.
What the hell are you doing?
Co robisz?
Look at these walls. It's safe here. You two will be safe. That's what's important now.
Nie, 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 nie.
We can take the children, but just the children.
I jeden człowiek zrobi taką różnicę.
I made the case that
Na pewno ktoś umrze w niewielkim czasie.
Thank you. Listen, okay? Listen. This is your chance. For you and this boy. I don't trust myself to keep you two safe. Not anymore. Please, I'm begging you. Please, stay here. Stay here where it's safe.
Kurde.
Where you two will have a chance.
No, no, no! Why are you doing this?
Because it's the only way for both of you. Think about Alvy here. Please, Clem, just do as I'm asking.
Powiem wam, że ostatnim razem poszłam z Kennym i nie zostałam w Wellington, ale teraz po tych wszystkich
This one last time. You'll make friends.
latach i po tym, co mówi tutaj Kenny, że on też nie ufa sobie, żeby nas pilnować, żeby nas utrzymać przy życiu, w sensie, żebyśmy byli wszyscy razem po tym, co się wydarzyło, że on chce, żebyśmy byli bezpieczni, a Wellington to najlepsza szansa. I w sumie nie mogę się z tym jakoś wielce kłócić. No, to jest forteca tak <laughs> naprawdę i jest to też coś innego, co by mogło się wydarzyć w przyszłości. Jakiś nowy outcome by z tego wyszedł.
I trochę inaczej myśląc po prostu już. Okay. Nie wierzę, że to robię, ale dobra. Zwrot akcji. <laughs> Już na koniec sezonu.
People gonna remain.
Zostajemy w Wellington.
Okay.
Jak bardzo mnie to nie boli.
We'll stay.
Good.
We'll stay.
Good. This is the right decision. Okay. Right. When he's grown, you tell him about his mommy and his daddy and all the people who tried to keep him safe. You tell him, okay? He deserves to know. I got, oh, here. Here. Take this. When he's old enough, you make him wear it.
<laughs> Dostaliśmy od niego czapkę.
It'll keep the sun out of his eyes.
I ja będę miała swoją jeszcze od rodziców, a AJ będzie miał od Kenny'ego.
That's important.
O mój Boże, teraz się popłaczę.
All right.
Nie no. Nie jest to tak smutny koniec jak w pierwszym sezonie, ale również jest to trochę heartbreaking.
Keep an eye out for him. You take care of Alvin here. You live a good life, okay?
Postaram się.
Don't waste this, okay? Now, I'm gonna go. I'm gonna go before one of us changes their mind. Now, I'm gonna walk away, and I might not look back. Not because I don't want to.
Ale ona powiedziała, że za jakiś czas może się zmienić. Może Kenny wrócisz za...
I'm real glad to have met you, Clementine.
Dlaczego byś nie przyszedł na przykład, nie wiem, niebawem i sprawdzić, jak się sprawy mają. W środku jakby, no czuję żal, że się rozstaję z Kennym, ale myślę, że to była rozsądna decyzja. Tak, myślę, że to naprawdę była rozsądna decyzja. No i cóż, dobrnęliśmy do końca drugiego sezonu. Przed nami następny to będzie dodatek, ale to zaraz o tym powiem.
O, ja i nasze wybory z tego ostatniego... Przepraszam, muszę odchrząknąć. <clears throat> Lepiej. Ja i 50, prawie 9% będę zaokrąglać. Z niedopełnieniem bądź nadpełnieniem. Nie wiem, jak to się... Bo niedopełnienie... Ach, ta matematyka. Dobra, nieważne. Ja i prawie te 59% graczy... No i znowu bym musiała odchrząknąć. Chroniliśmy dziecko na samym początku epizodu. O, tu w znacznej mniejszości. Ja i 33% staraliśmy się pomóc Luke'owi. Znaczy spora większość. Większość graczy jednak postanowiła jakby go ochraniać, osłaniać, o. O, tu też jestem w większości. No, prawie 81% graczy nie spytało się Mike'a, czy mogą z nim odejść. No, dla mnie to nie było w ogóle opcji. Uuu, tu 59! <laughs> Znaczy 49, czyli połowa, to się tak po prostu... Ale większość zastrzeliła Kenny'ego. Wow! <laughs> Ja i 49% nie zastrzeliliśmy Kenny'ego. Tutaj no, prawie 51 aż zastrzeliło Kenny'ego. I na końcu z kim zostaliśmy? No i tu znaczna mniejszość, w tym ja, zostaliśmy z AJ-em w Wellington. Jestem ciekawa, jakby to się skończyło z Jane. Może kiedyś jakby zagram tylko tą końcówkę, gdzie, nie wiem, zaszczelam Kenny'ego jednak. Ale to naprawdę już chyba po skończeniu The Walking Dead wszystkich epizodów, wszystkich sezonów, znaczy się, i wtedy dopiero bym zrobiła tą końcówkę tego drugiego sezonu trochę inaczej, żeby zobaczyć, jak to się rozważy tutaj tu. <laughs> Tak naprawdę, jeśli chodzi o te dwa ostatnie wybory. O, jeszcze bym chciała tutaj o tym ryzyku porozmawiać, jeśli chodzi o Luka. Wiedziałam, że się rozgadam na sam koniec, to jakby było bezsprzeczne, jeśli o to chodzi. Nie wiem, czy to mówiłam w tamtym odcinku, bo już nie pamiętam, to było tak dawno temu, że ja już zapominam, co ja wczoraj robiłam, a co dopiero 2 tygodnie temu, jak to chyba nagrywałam, czy nawet 3. Tam mieliśmy tylko albo pomóc mu, Gdzie mogliśmy tylko iść albo go osłaniać. I on by sobie niby sam miał jakby pomóc. Według mnie to oba te jakby wybory były głupie, bo nie dość, że wejście na ten lód, to pamiętam, że to chyba mówiłam, że to od razu jest głupie, bo ja bym poszła gdzieś dalej, albo obkrążyła, albo przynajmniej, nie wiem, czy to wtedy dopowiedziałam, albo czy pomyślałam wtedy i nie powiedziałam tego głośno, że bym się przeczołgała przez ten lód. I według mnie, gdybym szła pomóc Luke'owi, to też bym się czołgała, a najlepiej jakbym znalazła jakiś kij albo coś, żeby mu pomóc, to by było... I też się przeczołgała w stronę jego. Jakby nie iść na dwóch nogach, to głupio brzmi, ale wiecie, chodzi o rozłożenie ciężaru ciała. Logiczne. Dobra, jeśli o to chodzi, to dalej, czy coś tu jeszcze będzie? Jakieś, nie wiem, nasze związki z kimś, a nie. To było tylko pod koniec pierwszego sezonu, bo tam pamiętam, że jeszcze właśnie było jakieś takie tabele, z kim nas to łączyło, jak umarli, chyba coś takiego. Dobrze, z mojej strony, jeśli chodzi o ten gameplay, to już by było wszystko. Ja tutaj chyba znowu wyciszę muzykę, chociaż ona chyba nie jest copyrightowana, ale nie wiem, nie dam se ręki uciąć, także <laughs> chyba po prostu tak będę dmuchać na zimne. Jeśli chodzi o następny gameplay, jaki planuję, to jeszcze do końca roku tutaj akurat będę nagrywać w zapasie. Mogę od razu powiedzieć. A nie, to jest po prostu soundtrack z The Walking Dead, jakby oryginalny. I znowu zgubiłam wątek, bo przerwałam sobie sama. Aha, następny gameplay to będzie właśnie dodatek, też z The Walking Dead, Michonne. On jest raczej krótki i właśnie będzie nagrywany, jakby <laughs> on się będzie pojawiał w tym okresie świątecznym, gdzie jest przerwa międzyświąteczna, ja wtedy też zjeżdżam, także myślę, że to jest akurat dobry jakby czas też na nagrywanie tego gameplaya i po prostu go wrzucanie. Po nowym roku pojawi się, jeszcze nie zdecydowałam, jaka gra by się mogła pojawić, ale na pewno coś się pojawi. Tylko nie wiem co. <laughs> Po prostu. I to na razie tyle, jeśli chodzi o te informacje takie. Jeśli chodzi o takie gameplaye poza Simsami. No cóż. Z mojej strony to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek, jak i cała seria Wam się podobała. Mam nadzieję, że będziecie chcieli obejrzeć kolejne. Także ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się. No i cześć.